Witam, z tej strony Greku. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego marzec dwa tysiące piętnastego roku. No i chciałem Wam przedstawić, co się od pory ostatniego filmiku zmieniło w moim akwarium. Są plusy, są też minusy. No ale zacznijmy od tej dobrej strony. Postanowiłem zmienić oświetlenie. Dużo czytałem na temat oświetlenia L E D, aż w końcu się zdecydowałem. Zakupiłem od miłego pana na Allegro świetlówkę LEDową czterdzieści centymetrów o mocy pięć tysięcy siedemset wraz z całym okablowaniem i wszystkim, co potrzebne, by ją odpalić. Zamontowałem ją na początku na tylnej części pokrywy. No, chciałem lepiej doświetlić tył akwarium. Ale zaskoczony fajnym efektem stwierdziłem, że starą jarzeniówę również wywalam i zastąpię ją drugą identyczną świetlówką również na przodzie pokrywy. No efekt jak widać, czyste, białe, jasne światło, takie jak lubię najbardziej. Zobaczymy z czasem, co to będzie dla roślinek. Czy światło LEDowe okaże się dobre, czy też złe. No przekonamy się. Jak na razie jestem bardzo zadowolony z efektu. Wszystko podłączone jest przez programator czasowy. Od ósmej do osiemnastej światełka oba się palą. No jest ok. No co tam oprócz oświetlenia? Pojawiło się kilka sadzonek nowych, dostałem od znajomego. Między innymi Vallisneria spiralis, ale ona na razie jest mało widoczna, ukryta za korzeniem. Są malusieńkie sadzoneczki, no. Przekonamy się z czasem, jak to będzie rosło, czy to w ogóle się przyjmie. Byłoby fajnie, no. Polowałem długo na walisterię, ciężko dostępna, ale udało się po znajomości dostać dwie malutkie sadzonki. No i teraz oby się tylko przyjęła. Z ciekawych rzeczy i przyjemnych to by było na tyle. Przejdziemy teraz na mniej przyjemny temat, a mianowicie ospa rybia.
Zaatakowała w moim akwarium neonki. Nie wiem, szczerze mówiąc, skąd się ona poja- pojawiła. Podejrzewam ee, brzanki pięciopręgne. Kupiłem je najpóźniej z całej obsady i z tego, co zaobserwowałem, jedna z nich e, sklejała płetwy, chowała się, straciła apetyt i pojawiła się na niej biała cysta. Tak zwany pryszczyk biały, no różnie to ludzie mówią. Ogólnie od kiedy walczę z ospą, e, dużo się o niej naczytałem. Wbrew pozorom cysta to nie jest choroba bakteryjna, aczkolwiek jest to pasożyt jednokomórkowy. Rozwija się w organizmie ryby, tworzy małe cysty na skórze pod łuskami, które z czasem opadają na dno, rozpuszczają się w wodzie, czy coś w tym stylu, po czym wraz z wodą wędrują dalej do innych rybek. Zacząłem walkę. Znajomy, który już miał z tym problemy, polecił mi środek znanej firmy zresztą Tropical C M F w trosce o zdrowie ryb. Zobaczymy, jak się sprawi. Jak na razie jestem po pierwszej dawce. Dawkuje się go mianowicie dziesięć mililitrów na sto litrów wody. Woda zmieniła kolor na lekko błękitny. Trochę już może znikł ten kolor, już nie jest taki nasycony jak wcześniej, aczkolwiek nadal dostrzegalny. Według zaleceń preparatu na tyle na etykietce po trzech dniach, mianowicie jutro, powinienem zrobić pierwszą podmiankę wody dwadzieścia procent i wprowadzić kolejne cztery mililitry preparatu, a tę samą czynność powtórzyć również za kolejne trzy dni. Mam nadzieję, że to pomoże. Jak na razie nie ma ofiar w rybkach. Nie wyglądają również na jakieś strasznie przejęte chorobą, bo zachowują się normalnie. Jednakże po wyglądzie widać, że pojawiło się na nich więcej śluzu, pojawiły się jakieś deformacje.
Zwłaszcza na neonkach. No głównie nie widziałem, żeby jakąś inną rybkę oprócz tej jednej brzanki pięciopręgnej zaatakowało to cholerstwo. No ale przekonamy się. No. Na pewno pojawi się jakiś update po ukończonej chorobie. Oprócz środku C M F Tropical postanowiłem również zakupić sól akwarystyczną Sanital, która posiada w sobie również aloes. Podobno ma on przyspieszyć gojenie ran ryb po tych całych cystach oraz zmniejszyć wydzielanie śluzu pojawiającego się na łuskach. No zobaczymy, no fajnie by było uratować te rybki, no. Już wiem, wiele osób powiedziałoby przeprowadzić kwarantannę, oddzielić te neonki. Aczkolwiek wydaje mi się, że to da nie mały efekt, bo już jeśli te cysty poleciały na dno akwarium, to samo odizolowanie ryb niewiele tutaj pomoże. Także postanowiłem już totalnie całe akwarium zalać tym płynem. Jak na razie nie widzę, aby jakieś rośliny albo ryby z tego powodu cierpiały. Raczej zachowują się normalnie, tak jak zwykle. No i co tu więcej powiedzieć? Oby się udała kuracja. Ma trwać podobno do czternastu dni. Po niej należy usunąć lek poprzez węgiel aktywny i częste podmiany wody. Mam nadzieję, że to wystarczy. Dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia.